Uff. Chyba sobie przysnąłem podczas tej warty. Hej, obudź się, ruszamy w dalszą drogę.
Eee. Eee, do drzwi. Ech, no ja się wyspałem.
Ja chyba spałem jakoś tylko pół godziny, ale w sumie i tak nie powinienem spać, bo miałem tutaj pilnować, stać na warcie.
A działo się coś ciekawego?
Nie, tylko raz po raz jakiś dziwny przekaz jakby dochodził z tego starego sprzętu. A to pewnie były tylko jakieś zakłócenia.
Możliwe. Ech, serio to by się chce tam iść?
Wiesz co, no nie mamy innego wyjścia. Tam droga jest zablokowana przez tą windę, która spadła. I nigdzie indziej nie możemy iść.
Mm, no dobra.
A tutaj nie chcę siedzieć do końca życia w tym pomieszczeniu.
Spróbuję otworzyć. Mm. Nie no, nie da się.
Wiesz co, no musisz znowu pogrzebać w tych kablach.
Czekaj, nożyce wezmę.
Spróbuj tam trochę poprzecinać, trochę poplątać i może ci się coś uda.
No dobra, powinno być.
Skaner uruchomiono. Uwaga! Skanowane obiekty nie znajdują się w bazie danych. Alarm zostanie włączony za pięć, cztery.
Szybko, wyłącz to! Chyba widzę, że nie tylko udało ci się wyłączyć skaner, ale też otworzyć te drzwi.
No.
Ale patrz, tu chyba tych już się nie da otworzyć.
Kolejna kamera.
Właśnie widzę. Ale wiesz co, zostawiam na razie. Chyba zbyt wiele nie widziała. Jesteśmy poza jej zasięgiem teraz. Jakaś dźwignia. A tutaj jakieś drzwi. Spróbuj pociągnąć za dźwignię, może się otworzą.
No kurde, chyba to się zepsute coś.
Jeszcze raz, chyba się zacięło.
<clears throat> O.
O, dobra. Tutaj widzę jakieś jakby biuro. A, tutaj był monitoring, więc nikt nas nie obserwował. To pomieszczenie jest opuszczone od lat. Wszystko tutaj jest zakurzone. Roślina widać już dawno zwiędła i uschła.
Wiesz, skoro to niby jest opuszczone miejsce, to dlaczego za każdym razem, kiedy była kamera, był też i kosmita?
O, nie wiem. Nie wiem czemu.
Przeszukam to. Półki.
Poczekaj chwilę, ja może spróbuję otworzyć safe. Ach, ani drgnie, mechanizm widać już dawno zardzewiał. A ty coś znalazłeś w tych archiwach?
Niestety nic.
No to chodź, idziemy dalej, bo tutaj raczej nic więcej nie znajdziemy.
Nie wiem, to pomieszczenie było chyba od dawna nieużywane, nawet zegar stoi.
Tak, tak. Nie chce mi się tych narzędzi, szczerze mówiąc, wyjmować z tych skrzynek w ścianie. Może byśmy tam coś ciekawego znaleźli, ale na razie nie chce mi się tam grzebać.
To jest jakiś zakręt w lewo. O kurde!
Ło! Uciekaj, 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 szybko!
Ach! Goni nas!
Aaaa!
Ach!
Dobra, już doszedłem do siebie, bo byłem widać w szoku. Po tym jak wpadłem do tej wody, strasznie zimna i zanieczyszczona. Cały przemokłem. Dobra, zobaczę co tam jest. O cholera, to chyba są te gniazda. Ja jestem widać w ściekach, tak jak mówił ten człowiek z nagrania. Dobrze, zobaczę w takim razie, czy uda mi się rozbić tą barykadę, bo wygląda mi ona na karton. Powinienem to z łatwością rozwalić. Dobra, tyle starczy. No znowu licznik Geigera. Promieniowanie cały czas przekracza normę. A tutaj co? Jakieś drzwi. No, udało mi się je otworzyć. No, widzę tutaj jakiś, nie wiem, warsztat. Ech, nie da się otworzyć tych szuflad. Tu jakieś piece. Wszystko jest takie stare. Ło! Kosmita! Kolejny z tych monstrów. Nie wiem, ile ich tu jest przy tych ściekach, ale widzę komunikator. Zobaczę, czy jest sprawny.
Halo, halo!
O!
Ej! O, jesteś.
Witaj. Wreszcie znalazłeś chyba coś, jakiś kolejny sprawny komunikator, tak?
No, udało się. Nie uwierzę, gdzie jestem.
Gdzie?
Prawdopodobnie w centrum dowodzenia.
Ha, czyli wiedziałem, że jednak coś takiego tu się znajduje. Dobrze, powiedz mi, jak mam się wydostać stąd, gdzie ja jestem.
Mm. Poczekaj. Akurat dziwnym trafem mam przy sobie plany budynku. Leżały na jakimś biurku całym rozwalonym. Więc tak, z tego co mi wiadomo, jesteś teraz w ściekach, tak?
Tak, tak, to akurat wiem.
Według planów jedyny komunikator w ściekach to w takim pokoiku, w którym powinno być trochę zaopatrzenia.
Tak, tak, to wiem. Koło warsztatu jakiegoś, czy kotłowni, nie wiem co to jest.
Mm. Niedaleko dalej jest jakby taki tunel wodny.
A to tak, widziałem. A to chyba jest zwykły ściek.
Dalsze ścieki. No mówię, dalsze ścieki. I po lewej powinno być dalsze przejście, ale podejrzewam, że ta, nie może być tak łatwo.
Aha, rozumiem. Posłuchaj, wiesz co? Nie chce mi się tu ciągle stać. Wezmę może część tego komunikatora i włączę go z moim systemem komunikacyjnym w hełmie.
No postaraj się. Ja też spróbuję.
Okej. Okej, dobra, zamontowałem jakoś to do um, systemu komunikacyjnego w moim hełmie. Nie wiem, jak mnie słyszysz.
No, w miarę dobrze.
Ja też ciebie dobrze słyszę. Także zobaczę, co jest tam dalej. Na razie nie grzebałem po skrzyniach. Spróbuję się cicho zakraść koło tych gniazd. Mam nadzieję, że mnie nie zauważą. Tam te wielkie robale.
Radzę, radzę ci się trochę pośpieszyć.
Mhm. Dobrze.
Dziwnie się czuję, jak jestem sam. Boję się, że w każdej chwili coś mi wyskoczy.
No wiem, wiem. Poczekaj, tutaj nic nie ma oprócz tego pieca. Spróbuj może poszukać jakichś kanałów wentylacyjnych, bo tutaj nie ma nawet żadnej barykady, żadnej zawalonej drogi.
Jakiego pieca?
Po prostu piec i koniec, i ściek. Ale w ściekach nie zamierzam się taplać.
No, na mapie jest, że żadnego pieca tutaj nie powinno być, ale faktycznie na jednej ścianie powinna być wyrwa, która według mnie powinna być tunelem takim, wiesz, wentylacyjnym.
Aha. Czyli, że y, zastawili tym wielkim piecem coś, y, co, co było w ścianie, jakiś kanał, tak? Kanał wentylacyjny, a zresztą skąd wiesz, czy wentylacyjny? Y, jest tam napisane, jaki to jest kanał? Y, obcy?
Tak.
Jaki?
Na mapie jest napisany kanał wentylacyjny, a po lewej od niej jest napisane nie wchodzić.
Aha. Nie wchodzić. Hmm. No cóż, nie wiem, dzi dziwny napis jak na takie miejsce, ale może to pewnie chodzi o to...
Ogólnie cała mapa jest zakrwawiona.
Aha, o.
Wchodzę, peł-, cała rzeź.
Ciekawie się zapowiada, nie powiem. Ale wiesz co, może to nie wchodzić nie dotyczy żadnych, powiedzmy, tak jak my myślimy teraz, że tutaj kolejne gniazda są, albo nie wiem, na przykład coś jeszcze gorszego. Tylko po prostu może chodzi o to, że tam są działy...
Nie no, raczej ten kto zobaczył gniazdo, raczej umierał.
Ciekawe, czy tam... Może tam po prostu nie ma nic ciekawego, tylko chodzi o to, że jest tam na przykład zagrożenie wentylator, powiedzmy duże wentylatory, które stwarzają zagrożenie dla, dla tego, kto tam wchodzi bez odpowiednich zabezpieczeń. Ale nie wiesz może jak czasami ten piec, nie wiem, może doprowadzić do jego przegrzania albo po prostu go zniszczyć, bo raczej odsunąć się go nie da.
Hmm, z doświadczenia zawodowego mam dwa pomysły. Albo go przegrzać porządnie, chociaż tu musiałby mocno boiler wybuchnąć, chociaż tu chyba boilera nie ma, nie?
A, jakieś zbiorniki tam są. Widzę ta, ta, widziałem tam palenisko jakieś.
No to możliwe.
Nie chcę mi się tam na razie wracać, ale bo jestem w tym, nie wiem jak to nazwać, warsztacie czy kotłowni. Nie wiem co to dokładnie jest.
Aha. No dobra, drugi sposób to użycie jakichś materiałów piroklastycznych, w sensie takich jak e, materiały wybuchowe lub coś takiego jak, nie wiem, jakiś palnik mocny, żeby to jakoś to przeciąć.
Hmm. Wiesz co? Spróbuję, spróbuję to zrobić. Może też yy, wrzucę po prostu jakieś łatwopalne materiały do tego paleniska i spowoduję yy, dosyć mocne przegrzanie albo po prostu wybuch. Zobaczę, co mam pod ręką. Dobra, zobaczę, co jest w tych skrzyniach.
Kombinezon ochronny, jakieś masa złomu, taśma izolacyjna, drut kolczasty, trybiki. No, nie wiem, jakieś śmieci, ale może mi się przydadzą do stworzenia tej bomby albo innego materiału. O, widzę tutaj kable, znowu trybiki jakieś zardzewiałe, dioda, akumulator, ogniwo zasilające. O, detonator, to może mi się przydać.
Ogniwa i akumulatoru można wyjść niezły wybuch.
Tak, tak. Jeszcze zobaczymy, co jest dalej. Yy. O, butla z gazem.
O!
To pozwoli przegrać. O, i trochę semteksu, to też się przyda. Będzie niezły wybuch.
Kurde, chciałbym zobaczyć ten wybuch.
No, może go nie zobaczysz, ale może go usłyszysz. Albo i poczujesz.
Właśnie boję się, to wszystko jest zardzewiałe, jak rupnie mocno, to może za zawali się pode mną.
Ja też się boję o to. Ale y, na razie moim celem jest rozwalenie tej ściany i dostanie się do, ym, do kanałów wentylacyjnych.
No a gdzie się spotkamy?
Y, nie wiem, zobacz, czy tam y, ten kanał wentylacyjny jest może połączony y, z y, tym centrum dowodzenia, albo chociażby z jakimś innym korytarzem tam.
Mm. No tunel jest dość długi i wąski. Mm. Ale da się dojść.
Aha.
Powinno się dać. No chyba że po drodze spotkasz jakieś przeszkody, takie jak jakieś zawalone coś, to wtedy byłyby problemy, ale ogólnie nie powinno być problemów z dojściem.
Dobrze. A, dobrze, dobrze. Aha. A, czyli głównie chodzi ci o to, że jakieś losowe przeszkody tam by były na mojej drodze.
Tak, jakieś takie no wiesz, zawalone czy coś, no to wtedy nie dojdziesz.
Aha. A są tam może na, zaznaczone na tej mapie chociażby wentylatory, które mogłyby stworzyć zagrożenie dla mnie. Ym, I czy one są y, podłączone do jakiejś y, ogólnej sieci tej wewnętrznej, gdzie bym mógł wyłączyć jakiś, powiedzmy, generator?
Mm. Generatory są, wiatraki takie wentylacyjne też są, ale ogólnie wszystko tam z tego co na mapie jest napisane nie działa. Zostało po prostu rozwalone. Dobra, masz, masz ten wybuchowy piroklastyczny rzecz?
Mm, tak, tak, mam, mam tu materiały pirotechniczne, butle z gazem, ten Semtex, detonator, no i, i ostre odłamki, które mogłyby spowodować y, uszkodzenia y, wewnętrzne w tym piecu. Wiesz co, to ja może spróbuję tutaj y, coś zrobić z tego. No dobra, zrobiłem jakąś bombę własnej roboty. Nie wiem, jaka będzie jej skuteczność, ale może mi się uda coś wysadzić. Skoro tam naładowałem tyle złomu i ładunków wybuchowych, to powinno nieźle walnąć. Mm, tutaj jeszcze mam strój ochronny, założę go lepiej.
Lepiej uważaj na siebie.
Tak, tak.
Pamiętaj, że może być to niebezpieczne.
To akurat tego nie musisz mi przypominać.
Wiesz, oprócz tych potworów to raczej tu raczej nic nie może być już niebezpieczne, nie?
Tak. Kurde. Nie złapiesz mnie, gnojku.